Będzie skakał z mostu jak magik, dawaj. trzy, dwa, jeden.
Misiek! Misiek!
Pomocy, pomóż mu! Teraz, teraz wdech mu! Musisz mu...
Oh yeah! <laughs> O, o fuck, dobre, oh yeah!
Dobra!
A,
Jacek, skacz na nim.
a, kurwa!
Żyjesz?
Podnieś mnie ci tak. O, o, słuchajcie, słuchajcie.
Bardzo dobry skok.
Tak. Krystian jest bardzo dumny ze swojej roboty.
On mi uratował moją dupę. Dobry, a to był dobry pocałunek. Takie, że się zarzekam, nie?
Ja wiem.
<laughs>
No, bardzo dobrze, więc ja...
A ten patrz jaki.
Ym, pozdrawiam...
Masz we włosach coś.
Kurwa. Pozdrawiam wszyscy, wszystkich, którzy mają czasami takie coś na głowie. Takie o. O.
No ja też.
No i dziękujemy bardzo za uwagę i naprawdę... Naprawdę... Mm, dziękujemy.